Czy tobie się zdarza oglądać T V P jeszcze, po twoich wszystkich przejściach?
Tak. Absolutnie, jakby to nie chodzi oglądać. Ja mam w ogóle kontakt z tymi ludźmi, mam z Tomkiem Wolnym, z Idą Nowakowską kontakt, mam też z ludźmi, którzy pracują w redakcji. To jest też tak, że ja w ogóle nie oglądam telewizji. Teraz będę oglądała naszą farmę, bo będę miała też na telefonie, bo często jestem w różnych miejscach i nie, nie jestem w stanie oglądać po prostu telewizji. I tak było wtedy, jak pracowałam tam, teraz jest pewnie jak, jak pracuję tu, ale jest Polsat Go, który będę mogła sobie ściągnąć na telefon i w telefonie będę oglądała nasze odcinki, żeby być cały czas na bieżąco, bo też jest fajnie, też jest to dla nas też.
Jak sprytnie lokowanie zrobiła jeszcze w międzyczasie, brawo!
No tutaj mi to wszystko widać. A też jest tak, że akurat um, program my nagrywamy, ale nie wiemy, jak on jest montowany, więc dla nas to też jest taki dreszcz emocji do tego, jak, jak są uczestnicy rzeczywiście wydobyci, jak, jak program wygląda, jaka jest dynamika programu. Dla mnie też jest ciekawe i czekam z utęsknieniem i naprawdę siedemnastego stycznia, tak, bo ruszamy siedemnastego stycznia, sama jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało.
Mhm. Marcelina, teraz tak na chłodno, już po kilku miesiącach, y, jak wspominasz twoje rozstanie z T V P? I znowu tutaj pytanie, czy to ty zerwałaś z nimi, czy oni z tobą?
Wiesz co, to też jest tak, że spotkaliśmy się dzisiaj, żeby mówić o farmie, żeby rzeczywiście porozmawiać o programie, który wyrusza, nie o tym, co było wcześniej, ale ja z dużą, ale dużą e, taką, wiesz co, e, jakby to powiedzieć, wdzięcznością e, i wypowiadam się i czuję do, do mojej poprzedniej stacji, bo byłam z nią bardzo długo, wiele lat i nauczyłam je fantastycznych rzeczy, fantastycznych ludzi tam poznałam i w ogóle u, jakby siebie też tam poznałam i popracowałam tak, że bardzo się polubiłam wtedy dzięki temu. No więc moje rozstanie było takie, że tak naprawdę się zawiesiliśmy. To było zawieszeniem. To nie było tak, że ja zostałam zwolniona, więc jakby ja z, jakby z dużym uśmiechem też wspominam pracę tam i mam kontakt z tymi ludźmi, z którymi tam pracowałam. Teraz jestem tu i ogromnie się cieszę, że dostałam tę szansę i że właśnie w Polsacie pracuję, mogłam prowadzić Sylwestra i jakby ja tutaj nie widzę, nie widzę żadnej wojny i też przede wszystkim jej nie czuję.
Czyli nie masz żalu?
Nie mam żalu.
Mhm.
Nie mam żalu absolutnie. W ogóle nie lubię, żal jest, jest bez sensu.